Cześć widzowie, z tej strony Żółty Chuj i oto jest poradnik, jak nie obejrzeć naszych nowych przeróbek. No bo zobaczcie, jesteśmy na naszym kanale w YouTube Studio. I jak widzicie, sąsiedzi, kafelki łazienkowe. Żeśmy to dodali, no, dziewiętnastego sierpnia. I e, jest częściowo zablokowany. Nie wiem, dlaczego YouTube nas tak nie lubi, nie wnikam, ale mam nadzieję, że to się zmieni. I to nie jest jedyna przeróbka, bo to również częściowo zablokowany, zepsuty komin. Najpierw miało to nazwę y, ućpany komin. Ja myślałem, że coś z tą nazwą jest nie tak. I dlatego. No i żeśmy zmienili nazwę, no i chuj. Jak widać, nadal jest tak bez sensu. Yy, I chyba wszystko. Tak, wszystko będzie. No. Ale nie martwcie się, przeróbki nowe będą w sobotę, a raczej przeróbka, ponieważ spotykamy się z Czerwonym Grzybem i będziemy nagrywać. I od teraz będą przeróbki raz w tygodniu, w środę o szesnastej trzydzieści, bo y, po prostu wtedy jakby dłużej mamy materiał.